Co jest lepsze, czekolada czy prawdziwe jedzenie? Nasi bohaterowie postarają się odpowiedzieć na to pytanie. Jesteś na kanale HAHANOM, a to nasz nowy challenge. Czekoladowe jedzenie kontra prawdziwe. Zaczynamy! Pete, tak się martwię. Nie przejmuj się, na pewno dostaniemy coś pysznego. Super, piłka do koszykówki! U mnie też, ale myślę, że moja jest prawdziwa. Niby jak mam ją zjeść? Ona potrafi tylko skakać to wszystko. Z drugiej strony mogę jej używać zgodnie z przeznaczeniem. Candy, patrz, jestem teraz prawdziwym koszykarzem. Jak fajnie, wszystkie dziewczyny będą moje. No nie wiem, trafisz do kosza? Oczywiście, patrz. Ojej! Candy, przepraszam, nie zrobiłem tego specjalnie. Po prostu obręcz jest krzywa i się nie udało. Chwileczkę. Odpocznij sobie. Co się stało? Gdzie jest moja czekoladowa piłka? Pete, nie tak szybko, to moja piłka, oddaj ją. Jesteś taka chciwa, Candy. Oj, piłka się wyślizgnęła. Co za rzut! Prosto do celu. Hurra! Muszę zdobyć tę piłkę, będzie moja. Aj! Zawsze te rozwiązane sznurówki. Upadłem chyba prosto na piłkę. Nie szkodzi, to nawet lepiej. Teraz czekoladę można jeść kawałek po kawałku. Jest pyszna. Ja też chcę trochę. Mogę dostać kawałek? Tak? I kto tu jest chciwy, Pete? Ciekawe, co jest pod kloszem. Nie tak szybko, Pete, ja pierwsza. Co? Ziarna kukurydzy? Co mam z nimi zrobić? Masz pecha, Suzy. Wiem, geniuszu. Jakie małe nasionka, może je rozgryzę. Auć! Nie, są za twarde. Nie mogę patrzeć, jak cierpisz. O, wow, czekoladowa kukurydza, super! Nigdy wcześniej takiej nie widziałem. Smakuje wyśmienicie. Nie mogę się doczekać, kiedy ją całą zjem. Hej, Pete, może się ze mną podzielisz? Nie ma mowy. Masz własne ziarna, więc je zjadaj. Taki jesteś? No to lepiej uważaj. Mam nadzieję, że spodoba ci się mój prezent. Małe bum dobrze ci zrobi. Suzy, czy to jest bomba? O nie, pomocy! Nie trzeba było być takim chciwym. To prawdziwy popcorn! Jest pyszny! Ciekawe, co tym razem dostaniemy? Wow, mam czekoladowego burgera. Super! Uwielbiam burgery. Ja też. Ojej, jaki jest ładny i apetyczny. Czekaj, Pete, czy twój burger jest czekoladowy? Ja też takiego chcę. Przykro mi, Candy, ale to ja dostałem czekoladowego burgera i chętnie go zjem. Co za uczta. Może dasz mi kawałek? Dobra, jestem dzisiaj miły. Czy czekoladowy ogórek wystarczy? Ha, śnij dalej, Candy. To mój czekoladowy burger, co oznacza, że zjem go sam. I ogórka, i bułkę, i wszystko inne.
Mam pomysł. Ej, Pete, patrz, co tam jest. A oto i palnik. Twój burger wygląda trochę surowo. Trzeba go troszeczkę podsmażyć. W porządku, teraz jest dobry. Smacznego. Myślę, że ci się spodoba. O nie, Candy, co zrobiłaś z moim burgerem? Teraz to już roztopiona czekolada. Szczerze mówiąc, nie wygląda dobrze. A jak smakuje? O, nieźle. W końcu to wciąż czekolada. Ja też będę miała swojego pysznego burgera. Wcale nie jest źle. Jest chyba nawet smaczniejszy niż twoja czekoladowa kałuża. Nie wiem, nie wiem. Mnie się wszystko podoba. Ale przydałaby mi się dokładka. Dasz mi kawałek?
What? Oh no!
Nie? Więc zabiorę całego twojego burgera. Patrz i ucz się, złodzieju. Hop! I cały burger jest w moim brzuchu. To nie fair, Candy. Ten burger miał być mój. Nowa runda. Co my tu mamy? O, złota korona. Wspaniale. Słuchaj, Pete, czy wyglądam jak królowa? Chciałabym żyć jak w bajce. Moja królowo, proszę, oto twój obiad. Dziękuję, Tom, to bardzo miłe z twojej strony. Złoty obiad dla mojej złotej królowej. Wspaniale, złoty burger i złote frytki. Czy to naprawdę wszystko dla mnie? To jest takie dobre. Jestem gotowa codziennie jeść złote burgery. Rewelacja. Wszystko dla ciebie, moja królowo. Spełnię twój każdy kaprys. Naprawdę? Może to nie sen. Aj! Suzy, zasnęłaś, opamiętaj się. Pete, zniszczyłeś mój sen. Obraziłam się na ciebie. Nie dąsaj się tak. Lepiej daj mi przymierzyć koronę. O nie, na pewno masz własną. Co jest pod twoim kloszem? Sprawdzimy. To rzeczywiście czekoladowa korona. Wspaniale, zjem ją. To czekolada. I w dodatku jest taka dobra, chcę ją zjeść do ostatniego okruszka.
Oh, really? Oh, man!
Pete je tak apetycznie. Ja też chcę czekoladową koronę. A co jeśli moja jest czekoladowa? Auć, jednak nie jest. Moje zęby! O nie! Uspokój się, Suzy. Bez zębów wyglądasz jeszcze lepiej. Ej, no nie płacz. Dobra, mam pomysł. Zrobimy ci nowe zęby. Nie, Pete, nie trzeba. Po prostu musisz troszeczkę wytrzymać. Piękno wymaga poświęcenia. Gotowe? Udało się? Jeszcze jak!
Chciałabym dostać coś czekoladowego. Możesz pomarzyć, Candy. Co to? Narzędzia? A które z nich są czekoladowe?
What?
Są takie same. Nie będziemy wiedzieć, dopóki nie spróbujemy. Szczęściara ze mnie, to czekolada. Założę się, że ja też ją mam. Oj, nie, to nie czekolada. Jesteś taki głupi, Pete. Jeśli moje są czekoladowe, to twoje są prawdziwe. Zaraz zjem swoje z ogromnym apetytem. Jakie to jest dobre. Candy ma takie szczęście. Chciałbym zjeść jeden z jej czekoladowych batoników. Ta czekolada tak mnie przyciąga. Jedzenie czekoladowych narzędzi to taka przyjemność. Super! Candy zostawiła na talerzu bardzo smaczny klucz. Ręce precz! Candy, nie rób tak! Spójrz, moja ręka jest cała spuchnięta. To twoja wina, Pete. Nie trzeba było sięgać po moje narzędzia. No i jedz je sobie. Właściwie to mam świetny pomysł. Twoje krzesełko jest troszkę chwiejne. Pomogę ci. Poluzujemy kilka śrubek i będzie super. Ojej, zaraz spadnę. Pete, oberwiesz za to. Jasne. A kiedy ty będziesz sobie odpoczywała na podłodze, ja zjem ten pyszny klucz. O, co się dzieje? Nakrętki i śruby! Zapomniałem je posprzątać. O, tu jest klucz. Chodź do mnie. No to co jest lepsze? Czekoladowe jedzenie czy prawdziwe? Jak myślicie? Najważniejsze, że było fajnie. Przed nami jeszcze wiele ciekawych challenge'y. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce na HaHaNom.